Złośliwie zwrócę uwagę, że po raz kolejny rozjechała się rzeczywistość z tak zwanym dominującym dyskursem medialnym. Dominujący dyskurs medialny, wiadomo przez kogo tworzony i przez kogo sankcjonowany, zakładał czy narzucał nam, że Polska będzie na świecie szanowana, Polska będzie ważna, Polska będzie graczem w polityce międzynarodowej, jeżeli będzie płynąć w głównym nurcie polityki Unii Europejskiej. Mnie to płynięcie z głównym nurcie, kojarzące się ze starym powiedzeniem, co płynie z nurtem, a co płynie pod prąd. Mnie to płynięcie w głównym nurcie <laughs> zawsze irytowało i zawsze starałem się wykazać, że to jest totalny idiotyzm, bo jeżeli wartością polityki jest być w głównym nurcie cudzej polityki, no to bez wątpienia największą potęgą była Polska za czasów PRL-u, ponieważ wtedy była w głównym nurcie polityki mocarstwa. Cokolwiek o nim powiedzieć, mocarstwa, które wtedy rządziło połową świata. A Warszawa za czasów Jaruzelskiego czy Gierka, czy Gomułki nie odstawała od polityki tego wielkiego mocarstwa ani na milimetr, więc można powiedzieć, właściwie myśmy rządzili połową świata. No, nie chcę się już pastwić nad durniami, którzy nam opowiadali o tym głównym nurcie, ale proszę zobaczyć, że Polska akurat w tej chwili ma swoje 5 minut właśnie dzięki temu, że nie płynie w głównym nurcie, że nie płynie w tym samym nurcie, w którym płyną Niemcy, w którym płynie Francja, że polski prezydent nie wydzwania dwa razy dziennie do Władimira Putina, prosząc go, żeby się tam opamiętał i nie psuł nam interesu, że to wszystko, my się zgodzimy na wszystko, tylko tak nie tak brutalnie, no jakoś tak umówiliśmy się, prawda, że dostaniesz tę Ukrainę, dostaniesz to wszystko, ale no jakoś tak bardziej cywilizowanymi sposobami, nie od razu. Więc nie dzwoni polski prezydent, ani polski komendant, ani polski premier do Władimira Putina, natomiast wszyscy za to spotykają się bez przerwy z różnymi możnymi tego świata na czele z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Ba, prezydent Stanów Zjednoczonych, a wcześniej wiceprezydent przyjeżdżają do Warszawy jako do jedynej stolicy europejskiej. No, Joe Biden był w Brukseli nie jako w stolicy Belgii, tylko jako w miejscu, gdzie się odbywały spotkania międzynarodowe. Więc to, że się tam znaleźliśmy w tej chwili, gdzie jesteśmy w polityce międzynarodowej, że nagle staliśmy się ważni, właśnie z tego wynikło, że w głównym nurcie nie płyniemy. Jakbyśmy płynęli w głównym nurcie, to by nikt z nami nie rozmawiał. Rozmawiałoby się z tymi, którzy tym nurtem zarządzają, czyli z Berlinem, w mniejszym stopniu Paryżem. I oczywiście nie udawajmy, że nie wiemy, że o to właśnie tym chodziło, którzy ten główny nurt nam reklamowali natrętnie i wmawiali Polakom, że właśnie polityka to polega na tym, żeby się zgadzać, a w zamian za to być klepanym po plecach, w domyśle Obrywy dostawać dla wybrańców, szklanych paciorków, wagony, synekurki unijne, posadki. Wszyscy wiemy, że o to chodzi. No i teraz jaki smutek. Przyjechał ten Joe Biden do Warszawy. Słowem się nie zająknął, że tu reżim jakiś faszystowski panuje, że tu praworządność zagrożona. Nie spotkał się nawet z przedstawicielami opozycji. Gdzieś tam Trzaskowski dookoła niego pobiegał. Nawet się, oczywiście to już od dawna się z nimi nie chcieli spotykać. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie pana Grodzkiego. No to jest żałosna niestety postać, która też pokazuje, jakim dnem stała się pod względem kadrowym liberalna lewica, jeżeli nie jest w stanie wystawić na takie stanowisko dla nich w końcu kluczowe. Jedyne, co mają, to mają ten Senat i kogo robią <laughs> przewodniczącym Senatu? No przepraszam, no nie da się tego nazwać inaczej, kompletnego kabutyna, który nie ma za grosz rozumu politycznego, który ma nadęte ego i który jest po prostu notorycznym pajacem i chce się spotykać, błyszczeć i być bardzo ważny. Pamiętacie, była w Polsce chyba przewodnicząca Senatu amerykańskiego, już nie pamiętam, ktoś, jakaś tam w miarę ważna Amerykanka i pan Grodzki się z nią tak strasznie chciał spotkać, że w salce na lotnisku już jak ona wylatywała, pojechał do Krakowa, żeby się sfotografować z nią przy stole. Jeszcze przed sobą postawił taką tabliczkę Marshal of Polish Senate. Akurat marszal to jest marszałek, jeśli mówimy o wojskowym, natomiast przewodniczący Senatu to jest chairman, a marszal w tym niewojskowym znaczeniu to jest jakiś woźny. Więc pani Amerykanka myślała zapewne, że z woźnym jakimś <laughs> się każą spotykać, w najlepszym wypadku szefem ochrony, chociaż on na to też nie wygląda. Mówię o tym oczywiście też dlatego, by wspomnieć, że pan Grodzki nie mógł znieść tego, że wszyscy coś mają do powiedzenia o Ukrainie, a jego nikt nie pyta, nikt nie przychodzi, nie podchodzi z mikrofonem. To jest tam aktorzy, estradowcy i trochę innego rodzaju celebryci znają to przekleństwo milczącego telefonu. Jaki to jest straszny ból, kiedy od rana nikt nie dzwoni, już jest godzina 13 na przykład, a nikt nas nigdzie nie zaprosił, nie chce zrobić żadnego wywiadu, nic z tego. No po prostu katastrofa. Takich uczuć prawdopodobnie doświadczył pan Grodzki, w związku z czym nagrał swoje przesłanie do Ukraińców. No i z rozpędu, no co robi człowiek z tamtej formacji, jak się zwraca do cudzoziemców? Nadaje na Polaków. Mówi, jacy są ci straszni, ci Polacy wstrętni, jak on się strasznie wstydzi, że jest Polakiem. No niemalże jak Stuhr na wakacjach, prawda? Że się wstydzi i wstydzi się za Polskę. No i o tym nagrał do Ukraińców, jak to się wstydzi za Polskę, jak to przeprasza za to, że Polacy są dla Ukraińców tacy niedobrzy. Na szczęście sami Ukraińcy mają raczej odwrotne wrażenia, no i bardzo dobrze, że je mają, bo zasłużyliśmy, jak sądzę, na to, bo już nawet Jak pan dziennikarz z CNN-u przyjeżdża i tweetuje do swojego 1 700 000 followersów, że Polska zasługuje na szacunek, jak już tam zaczyna się mówić, że to jednak Polska miała rację. Nie nadymajmy się o tym, oczywiście niech nam tak za bardzo nie odbija, że to się już zmieniło na stałe, bo po prostu taki jest moment, tak? No ale przynajmniej ten moment wykorzystajmy. A ci cały czas latają, jak to oni się wstydzą być Polakami, jaki to jest syf, jaki to jest zacofanie, jaki to jest obciach po prostu, jak tutaj praworządności brakuje. No nie potrafią wyjść z tego. Ciekawe, czy pana Grodzkiego może wymienią na kogoś innego w tym Senacie, ale na kogo właściwie? Kogo oni tam mają takiego? No, nie ma, nie ma. Atrofia totalna, nie ma żadnej postaci, nie ma żadnego pomysłu, jak być w opozycji, nie ma też, szczerze mówiąc, żadnego pomysłu, jak być u władzy, no ale władza przynajmniej leci na jakichś takich instynktach. No trzeba pomóc, trzeba walczyć z Rosją, trzeba się przeciwstawiać, trzeba być z Ameryką w jednym obozie, trzeba wykorzystywać to, że Amerykanie zobaczyli tutaj swoje interesy i pierwsi jakby zobaczyli, że globalna strategia zastosowana wobec Rosji oparta na triumfie pewnej dezinformacji zawiodła. Triumfie dezinformacji, no wiadomo jakiej, ale nie będę w tej chwili mówił o dezinformacji. Nagrałem cały film i czekam, aż go YouTube odblokuje. I chyba go wpuszczę w tygodniu, mimo że ma ponad godzinę, bo jest to film będący zarazem filmem z cyklu z mojej półki i zarazem z Akademii Zdrowego Rozsądku. Bardzo się nad nim napracowałem, chyba jeszcze nigdy tak trudno mi nie było przygotować się do wykładu, ale liczę na to, że go YouTube odblokuje i go Państwo zobaczą, a jak nie, no to gdzieś indziej go będą Państwo musieli obejrzeć, ale muszą go Państwo obejrzeć. Natomiast wracając jeszcze do spraw bieżących, trudno nie odnotować tego, że wielki smutek zapanował, wielkie rozczarowanie po tamtej stronie, kiedy Joe Biden przyjechał, właśnie nie spotkał się z Donaldem Tuskiem, nawet z Rafałem Trzaskowskim, który gdzieś tam pętał koło niego jak Grodzki koło tej przewodniczącej Senatu. Nie powiedział nic o praworządności, nie powiedział nic o reżimie i tak dalej. No i do tego doszło, że nawet pan profesor Sadurski napisał, że on nie popiera Ameryki. Wiecie, wycofał swoje poparcie dla Ameryki. Ameryka, jak się o tym dowie, zarży w posadach po prostu. A może się dowie, no bo pan Sadurski pokazał, że jednak jako influencer, bo prawnik to z niego tam pewnie taki jak publicysta, a publicysta raczej groteskowy, ale jako influencer, czytaj agent wpływu, jest bardzo skuteczny. To znaczy To, że wytoczono mu proces cywilny, to on zdołał zrobić na świecie przez jakieś swoje powiązania histerię, że jest tu prześladowany, że tu go reżim prześladuje i jest jak Nawalny niemalże, albo jeszcze bardziej. A miał po prostu wytoczony proces cywilny o zniesławienie, którego się dopuścił. Zresztą został w tym procesie uwolniony od zarzutu, co świadczy o kaście, to co wszyscy o niej i tak wiedzą. Ale jaki to jest stopień frustracji? <laughs> Stopień frustracji pokazuje żart wesołka internetowego znanego jako Człowiek Bubr. Człowiek Bubr, jak wiadomo, wypisuje rozmaite głupoty, niby to jako postać publiczna, ale <laughs> udaje no, w taki sposób, że nie wiem, jakby maskę założył w kabarecie taką z papieru zrobioną i mówi, o teraz, i mówił głosem Donalda Tuska. No, nikt rozsądny nie będzie mówił, że człowiek, który w kabarecie parodiuje polityka, na przykład podrabiając jego głos czy przebierając się za niego, jest tym politykiem. Natomiast człowiek Bubr wypuszcza takie głupoty, które okazuje się, że tamci łapią. I właśnie wymyślił jako, nie pamiętam już jako kto, taką informację, że Joe Biden domagał się, nie chciał stanowczo się w ogóle spotykać z polskimi władzami i tylko Donald Tusk uprosił go, żeby się spotkał z prezydentem Dudą czy tam z Jarosławem Kaczyńskim. Tę głupotę powtórzyli wszyscy, mimo że było wyraźnie napisane małpa człowiek bubr, prawda, w adresie na pierwszy rzut oka było widać, że to jest żart, ale to oni tak czekali na ten przekaz, że nie, pani Grochal z Newsweeka, tam jacyś dziennikarze z tej propagandy lewicowo-liberalnej, politycy PO chwycili to, po prostu podali. W internecie nazywa się to zdobyciem skalpu. Bubr jest bardzo skutecznym łowcą skalpu. Gratuluję. Na koniec jeszcze jeden rodzaj smutku, czyli smutek wszystkich covidowych celebrytów, którzy coraz mniej są proszeni do studiów, coraz mniej pytani o zdanie. Pamiętacie jeszcze, jak pan profesor Horban mówił o tym tornado śmierci, które przez Polskę przejdzie z czwartą falą, przez PiS oczywiście, bo to było po tym, jak ta cała Rada złożyła demonstracyjnie dymisję. I to setki tysięcy nas miały umrzeć. Ale potem już teraz, jak przyjechali ci uchodźcy z Ukrainy, 2 miliony ludzi, może 3 nawet się przez Polskę przewinęło, cudzoziemców zupełnie nieszczepionych, bez maseczek i w warunkach urągających tym wszystkim restrykcjom. I wszyscy się spodziewali, no teraz to będzie taka fala zachorowań, że... I co? I teraz się okazało, może i jest gdzieś ta fala zachorowań, ale są one na tyle słabe, że ludzie już tego nie traktują jak bardziej niż jako zwykłą grypę. I cóż, i po prostu ktoś sobie zachoruje, pokaszle, pokicha, pogorączkuje, weźmie leki, wstanie. Na 3400 odnotowanych wypadków ostatnio, a przypuszczam, że większość jest zupełnie nieodnotowana, bo ludzie sobie już tych testów po prostu nie robią.
7 zgonów. No, to nie jest jakieś straszliwe zagrożenie. I znakiem tego jest oczywiście, że pozwolono nam od dzisiaj maseczki zdjąć. Maseczki to i tak nic nie dawały, ale były takim symbolem strachu, lęku, posłuszeństwa. Jak się to wszystko okazało niepotrzebne, równie niepotrzebne jak mądrzenie się pana Horbana czy pana Simona. I co oni teraz zrobią? To jest prosta rada, jako człowiek wiele lat w mediach pracujących. Przeróbcie się szybko na covidów wojennych. Teraz jest moda na covidów wojennych, teraz jest moda na gości, którzy chodzą pod telewizji do telewizji i tam opowiadają generalnie o tematach związanych z Ukrainą. Na pewno coś tam się uda celebrytom covidowym znaleźć jakiś link, żeby się pod to podwiesić, bo cóż, no, bycie w mediach uzależnia. No to ja już może skończę na dzisiaj, żeby się nie uzależnić.